Cześć, witajcie w dobrej bitwie. Dziś chciałem wam pokazać bitwę na trzecim tierze na Renault U E pięćdziesiąt siedem. Bitwę tą pokazuję ze względu na to, że udało mi się na niej zgarnąć trzy tysiące golda w niedawno zakończonym konkursie na T D ki, który, który trwał miesiąc temu. Te wyniki co prawda jeszcze, gdy to nagrywam oficjalnie, nie są widoczne na stronie, ale już gold wpłynął i był oficjalny mail do tych, do tych wygranych. Dlatego pokażę Wam, ten T D K jest naprawdę mało popularny, bardzo mało osób nim gra. Jak wszedł ten konkurs, te manewry rocznicowe, postanowiłem właśnie, że wrzucę sobie z powrotem na niego załogę i przez miesiąc będę sobie codziennie grał jedną bitwę i może uda się jakiś ciekawy wynik po prostu wykręcić. Jeśli chodzi o samego T D K, jest to najmniejszy praktycznie pojazd w grze, najlżejszy, ma jedynie dwie, dwa i siedem dziesiątych tony. Ma również najlepszy kamuflaż w całej grze, także w połączeniu z siatką kamuflażową i załogą kamuflaż na sto procent jest naprawdę no, niezwykle trudny do, do wykrycia. Oprócz tego ma świetne działo, bo to jest sto dziesięć milimetrów penetracji na trzecim tierze. Oprócz tego amunicja złota to jest penetracja sto osiemdziesiąt milimetrów, także przepija praktycznie wszystkie piąte tiery. Losowania zazwyczaj są dosyć trudne, często są piąte tiery. Tutaj świetne losowanie z samymi trójkami. Mapa również idealna dla tego czołgu, ponieważ ma wiele takich kamperskich miejsc. Strategia gry tym T D kiem to jest absolutnie strzelanie z ukrycia, tylko i wyłącznie kamuflaż w połączeniu z dobrym, celnym działem jest w stanie nam tutaj zapewnić sukces. Nie ma innej metody. Według mnie to jest jeden z lepszych T D ków do nauki w ogóle gry T D kami, ponieważ absolutnie nie wybacza żadnych błędów. Wykrycie najczęściej kończy się zgonem. Ma bardzo, bardzo mało H P, pancerza brak, mobilność jest również słaba. Jedynie tutaj perki zwiększające mobilność, obrót polepszają sytuację i są jak najbardziej wskazane. Również zasięg widzenia tego T D K jest bardzo fajny, bo to jest trzysta sześćdziesiąt metrów na trzecim tierze w połączeniu z, z, perk, z perkiem powiększającym zasięg widzenia i lunetą daje nam to dużą przewagę i po prostu trzeba z tego korzystać. Trzeba wybrać miejscówkę, w której się ukryjemy, wykorzystać zasięg widzenia, niewidzialność, celne działo i tylko i wyłącznie tak możemy wygrać, wygrać bitwę. Jak widzicie, sześć do sześciu.
Spokojny, spokojna gra. Po przeciwnej stronie bardzo tutaj rozgarnięty Tetrarch, który tak naprawdę był najgroźniejszym przeciwnikiem. sześć do siedmiu, siedem siedem, czterysta dziewiętnaście obrażeń, także jak do tej pory nic się nie dzieje, ale jak widzicie, kamuflaż jak na razie działa bez zarzutu. osiem osiem, wszystko jeszcze do wyjęcia. Marder po przeciwnej stronie ma już pięć fragów. To również jest Tedek, który jest bardzo groźny na tych tierach. No ja sobie tutaj stoję, używam, używam lornety i sobie świecę tych wszystkich, wszystkich wrogów. osiem jedenaście, sytuacja zrobiła się trudna.
Target destroyed.
Teraz widzicie strzały w ciemno, dopiero drugi frag, sześćset trzydzieści obrażeń i bitwa wydaje się być trudna, ponieważ zostały w mojej drużynie tylko dwa czołgi całkowicie czerwone. Po przeciwnej stronie również sporo, sporo powiedzmy czerwieni, natomiast był ten Tetrarch. Tetrarch to jest oczywiście świetny czołg, w dobrych rękach jest bardzo groźny. dziewięć dwanaście, sytuacja nieciekawa. Tutaj jest ten Medium dwa, który tak naprawdę jest kompletnie nieprzydatny. W sumie wolałbym, żeby go tutaj nie było. Baza zaczyna być kapowana przez dwa czołgi. Teraz jeden czołg, czyli mam już informację, że tutaj jest groźnie. Jest wykryty, jak widzicie, cofam się za krzak, żeby, żebym nie został wyspotowany. Medium dwa mnie nie widzi, załatwiony.
One less to worry about.
Teraz kolejny czołg, który ja wyspotowałem, on mnie nie, T siedemdziesiąt.
Nothing, but hit harder.
Jak widzicie, no szkoda, szkoda tego Mediuma dwa, bo wtedy zostałbym sam na pięciu.
That's a tough nut to crack. Damn, it's holding strong.
Byłaby szansa na, na Kołbanowa. A tak niestety zginął w sytuacji, gdy jestem teraz sam na czterech. Groźna sytuacja. Cztery czołgi na jedną bezbronną renówkę. Trzeba tylko i wyłącznie wykorzystać spryt, kamuflaż i jakoś to rozegrać. Nie ma szans, żebym wyjechał sam na sam na tego T siedemdziesiąt i to wygrał. Jak widzicie, kamuflaż jest genialny, ponieważ nawet w ruchu czy w czasie strzału to jest odległość, odległość jest minimalna. To jest osiemdziesiąt osiem metrów.
Job's done.
Strzelam, ruszam się, nie zostaję wykryty. Oprócz tego świecę kolejny czołg. Zostały trzy. Kolejny punktowany. On kompletnie mnie nie widzi. To jest dwieście metrów. Ja sobie strzelam, ruszam się. Z wad jeszcze tego czołgu to jest opuszczanie lufy praktycznie zerowe.
Ooh, yeah!
Teraz zostałem zaświecony.
Od razu dostaję strzał. W tym momencie myślałem, że już zakończę swoją przygodę w tej bitwie, ponieważ ten Tetrarch podejrzewałem, że mnie zaraz zajedzie. Został już ten P Z trzydzieści pięć. Jego udało się wykryć. On mnie nie widzi. Także jak widzicie, kamuflaż tego T D K genialny i wykańczam w ciemno szósty frag i zostaliśmy teraz sam na sam z Tetrarchem.
They're dropping like flies.
Teraz przewijam, ponieważ tutaj zacznie się zabawa w kotka i myszkę. Ja tak naprawdę jedyne, co mogłem zrobić, to zaświecić go wcześniej niż on mnie i władować mu praktycznie wiele magaz-, wiele kulek, żeby go zabić. Także tutaj się cofałem od krzaczka do krzaczka, odpalałem lornetę, czekałem, aż przejedzie tą linią po drodze. Myślałem, że tą właśnie drogę wybierze. On do tej pory w ogóle nie był zaświecony. Teraz stwierdziłem, że być może obmyśla nowy plan, w którym będzie chciał mnie zaskoczyć przez, przez tory kolejowe. Także ustawiłem się tutaj, on by mnie pewnie nie zauważył, jadąc. Teraz znowu próba kombinowania, ustawienie się w kolejnym krzaku, próba zaświecenia. A ponieważ nic z tego nie wyszło, to stwierdziłem, że pojadę aż w okolice bazy. Stwierdziłem, że tutaj go nie będzie, pewnie będzie gdzieś w lesie i postaram się tutaj coś zaświecić na środku, bo być może on ustawił obronę bazy, ale nie udało się go spotkać. Oczywiście w tym meczu tutaj były duże emocje w takiej sytuacji. To jest wszystko przyspieszone, także pewnie, pewnie nie, nie, tego nie czujecie, natomiast u mnie te emocje naprawdę były duże. Ten mecz wiedziałem, że będzie dobry, natomiast nie wiedziałem, jak go zagrać. Teraz wykombinowałem, że wjadę na kapa. To jest dużo otwartej przestrzeni, po prostu będzie musiał się pokazać. Stwierdziłem, że prawdopodobnie był na, na tej leśnej drodze i będzie tamtędy wracał, a nie przez, a nie przez górkę. I po prostu ustawiłem się, odpaliłem lornetę, siatkę kamuflażową i nawet na otwartej przestrzeni z pewnością zauważę go pierwszy. I tak, udało się, wykryłem Tetrarcha jako pierwszy. Pierwszy strzał, od razu zdjęta gąsienica. Teraz się świecę, ale już udało się władować dwie kulki i wygrana. Bardzo trudny, trudny meczyk, prawie Kołbanow, gdyby nie tamten praktycznie awkujący, awkujący so-, czołg. tysiąc sześćset obrażeń, siedem fragów, ponad tysiąc dwieście expa i to właśnie dało trzy tysiące golda w tym konkursie rocznicowym. Także dzięki za uwagę i do następnego, cześć.